Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. Dziś w odcineczku będziemy otwierać wrapboxy. Oczywiście będziemy polowali na mityczne wrapy, oczywiście z każdego boksika. Zobaczymy, czy uda nam się dostać. Polujemy, zobaczymy po każdym przegranym odcineczku albo wygranym yy, po prostu bardziej rundzie. O, Steve w ogóle, co tutaj robisz? Co ty robisz w Robloxie, a nie w Minecrafcie? Dobra, ale dobra, nie zapominając, łapeczka w górę w tym momencie, zostawcie komentarz Rivals i lecimy teraz do odcineczka, ale na początek otworzymy sobie tutaj e, wrapiki i otworzymy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bo tutaj jakoś to z lagiem zawsze działa. Yy, u mnie niestety jakoś dziwnie, o Nubek, Nubek, pozdrawiam cię, widziałem, że coś tam do mnie pisałeś, ale niestety przygotowywałem się, żeby nakręcić odcinek, przepraszam. <laughs> Dobra, teraz otwórzmy sobie boksiki. Użyjmy naszych pięć boksów, zobaczymy, co nam wyskoczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co nam losujemy, co losujemy, coś ciekawego? Legendarne dwa nawet mi wleciały. Do tego się nie spodziewałem, powiem szczerze, żeby od razu trafić w rapika legendarnego. Zobaczmy, jak wygląda. Ej, to jednak wygląda! Dobrze, dobrze. Do R P G-ka, co dostałem do R P G-ka chyba też dostałem. Tak, do R P G też dostałem ten legendarny wrap box. Zobaczmy, jak to się nazywa tutaj, żeby kompletnie wiedzieć, żeby nie mieszać nazwami. Eee, zobaczmy tutaj. Rifta, Rifta dostaliśmy trzy przecinek siedemdziesiąt procent tylko skuteczności, że go mogę trafić? Ej, no grubo, ej, to wszystkie mają tutaj tak trzy siedemdziesiątki. Ej, ale to i tak grubo. Jest grubo, że akurat udało się od razu legendę trafić przy pierwszym openingu. Dobra, ja już przenoszę się teraz do odcineczka, postrzelamy się troszeczkę przeciwnikami, trzeba zresetować nam, żeby znowu legendarne jakieś tam fajne dropy leciały. Co lecimy? Jeden na jednego, dwa na dwa? No jeden na jednego ciekawe. Dawno, dawno nie grałem jeden na jednego z innymi. To może być ciekawe, więc zagramy sobie, zobaczymy mój poziom umiejętności, czy nie spadł mi w Roblox Rivals, bo ostatnio coś się bardzo mocno frustrowałem i przegrywałem. Dobra. Standardowo arenkę. Jak chce przeciwnik arenkę, to zagramy arenkę. Ale weźmiemy specjalnie mu minigana, bo mamy nowego skina na miniganie. Weźmy jeszcze specjalnie Uzika, żeby go podenerwować. Weźmy Iron Fisty i Medkita. I dobra, zobaczymy, co tu się wydarzy teraz. O, o. Oj, wiedziałem, że mi przejdziesz tutaj, przepraszam bardzo, może zmienimy na coś zupełnie innego, żeby troszeczkę miał szansę, żeby się tak na, nie, nie zraził na nas, nie? Rewolwer, weźmy Iron Fisty i Medkita. Ło, okej, trzeba tutaj skakać teraz delikatnie i uważać.
Ej, no gdzie tu chciałeś mnie podpalić flarą, no co ty, F siedemnaście to nie powinno być w kosmosie. Weźmy snajperkę, weźmy rewolwera, weźmy katanę i weźmy granata. Jak polecisz, to polecisz tylko raz. O, o, okej, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Okej, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Okej, a jeszcze jednak mu podpaliłem się, no przepraszam bardzo. Eh, eh. Czy go trafię? Okej, nie trafiłem, nie trafiłem. Okej, trzeba szybko uciekać. I dostał, ale nie dostał w headshotcika tak jak powinien. No to, no to, no to ja nie wiem. Dobra, może snajperem nie będę, miniguna weźmy mu specjalny flargana i, i w locie go próbujemy łapać. Uuu, uuu. Dostał w locie, dostał w locie, potwierdzone. Słychać, słychać, że dostawał, dostawał. I mamy go zrobionego, kręci dołka. Dobra, ale weźmy coś innego, dajmy mu troszeczkę szansę. Weźmy R P G-ka, weźmy handguna, weźmy katankę i jumpada specjalnie. O nie! <laughs> I co, czy by ci trafi? Dostał prosto w dziesiątkę, pół. Dostał, coś tam było widać i fik! Nie dostał. Okej, nie dostał. Oj, prosto w czerep dostał. Dobra, ale będziemy mogli opening zrobić, bo to pewnie nam się teraz zresetowało. Jeden na jeden e, pojedynki są mega szybkie, fajnie, super. Zróbmy to, opening teraz kolejnego wrapika. Zobaczmy tutaj, teraz weźmy z drugiego może, weźmy z drugiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Tutaj troszeczkę laguje to, laguje to dziwnie, ale otworzymy, zobaczymy ciekawego. Mm, przepraszam, batpaka trzeba zrobić. A tutaj mam w ogóle jeszcze... O, już mam odblokowane. A, mam odblokowane i już nie mogę otworzyć, bo mam wszystkie odblokowane. Dobra. Pięć wrap boxów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze liczę? Dobrze liczę. Otwieramy coś... No zwykłe trafiłem, zwykłe trafiłem. Yy, zobaczmy do rogu. Wiecie, to mnie ciekawi w sumie tutaj. Jak to będzie wyglądać ten skin, bo całkiem, całkiem się wydaje. O. Uuu, takie łuski jakby u rybki by były. Może być też, może być. Ale weźmy na razie te urodzinowe, bo te urodzinowe są też jakby legendarne. Znaczy, no ale jako legendy są bardziej zrobione. Dobra, my dalej lecimy. Oj, oj, chce mi się znowu kichać. Mam alergię straszną. Oj, oj. Uwaga. Okej. Okej, jednak nie ogarnięte. Dziękuję wam bardzo, bo pewnie mi pisaliście teraz w komentarzach, że na zdrowie Maciuś, dziękuję wam bardzo. I lecimy dalej, jeden na jeden pojedyneczek. Ciekawe, co teraz wybierze. A tutaj logo się zmieniło w ogóle w Rivalsach.
dziesięć sekund. Jaką taktykę teraz przyjąć? Szkoda, że ten mityczny bym chciał bardzo mocno trafić dzisiaj w odcineczku, ponieważ no one są fajne, takie ruchome. No i też tak całkiem, całkiem wyglądają. Wszyscy tą arenę grają i telefoniarz, więc trzeba na telefoniarza też wziąć jakąś specjalną taktykę chyba. Co myślicie o tym? Że weźmiemy jakąś specjalną taktykę, specjalnie, żeby go wkurzyć Flame Towerem, weźmy slide shoty, weźmy wszystko, co jest, wiecie, yy, takie buy, yy, ten, pay to win. Weźmy, poczekajmy i niech przyjdzie do mnie, to jest taktyka. Ja go podpalę, tylko on jeszcze o tym nie wie. Uwaga, skaczę. Dobra, mamy go, mamy go, mamy go w pułapkę. Gdzie na płomień, gdzie na płomień? Dobra, niech se przebiegnie. Uuu, jednak spłonął. I chyba on już tak do mnie nie przybiegnie, co? Ale dobra, zostawmy jeszcze raz pułapeczkę, ustawimy w jednym miejscu, w drugim miejscu ustawimy, o tutaj. O, o, trzy czwórki ma, trzy czwórki! Trzy czwórki ma! I pewnie na sobie. Nie! <laughs> Zapomniałem, że on na telefonie i mu kieruje na mnie. Uuu! I wystarczy raz podpalić i jesteś złapany w moją pułapkę. I teraz już nie przyjdzie do mnie. Zmieńmy taktykę. Weźmy snajperkę. Weźmy snajperkę, żeby myślał, że się go boję. Gdzie on jest? Uuu! Dobrze, że nie dostał w headshota, bo bym... Uuu! Uuu! O nie wiem, nie wiem, gdzie ja, ja jestem teraz. I weźmy tu, tutaj. O, widział, widział to, widział to, widział to. Daj, daj mu spokój trochę. Okej? Aj, myślałem, że go trafię w headshota. I teraz się cieszy, teraz się cieszy. Zobaczcie, jak emocje wyraził do mnie, że mnie trafił. Proszę, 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 proszę. O, Makarena. Wow, okej. Wiesz, że na to nie możesz, nie? Zbytnio, przecież... O! I mamy to. Headshotcik, ale nie wiem, jak wleciał w ziemię headshotcik. No dziwnie to wyglądało. Dobra, weźmy zwykły pistolet, bo chcę zobaczyć, czy moje umiejętności dalej są normalnie, jak będziemy grali. Ej, chłopie, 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 spokojnie. Proszę tak nie skakać i proszę mi tak nie uciekać. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz snajperkę. Ja nie mogę tego normalnie, powiem wam teraz, wytrzymać, że nie mogę go trafić. Chodź, chodź, chodź. Oj, cię kręcę, o cię kręcę, o cię kręcę. Dobra, raz. Aj.
Tutaj czy tutaj przyjdzie? Okej. Okej, tam, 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 czwórkę ma na, na uwadze. I raz dostał, ale nie w głowę, no to słabo mi jakoś poszło w sumie. O, już koniec jest. Ojej, oj. To szybki koniec, szybki koniec. Dobra, dalej pootwierajmy skrzyneczki. E, teraz z Rafika pierwszego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Pięć boksów, robimy to. Mega laguje to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, mamy to, mamy to. I co trafimy? Proszę, mityczne dajcie mi. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery legendy poleciały. Cztery legendy. Też jest dobrze, też jest dobrze. Na jumpada y, weźmy zupełnie coś innego. Przepraszam, na wrapiki najpierw zrobimy. No powiem, powiem, mi, miss chef, miss chef. Jakby coś z jedzeniem, jak master chef po prostu. Do medkita też coś mamy? A, bo do medkita to bardziej jakby pasowało. No dobra, do medkita nie dostaliśmy. Coś jeszcze dostaliśmy, do czegoś jeszcze dostaliśmy. Do smoka pokaż mi. Też nie, do smoka też nie dostaliśmy. Do czego my dostaliśmy? Energy pistolety, slide shoty? Nie, katana, knife. Do knife'a chyba. O, cały bialuteńki, taki krystaliczny. No dobra, może być. Oj, przepraszam, odbiło się. <laughs> Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, próbujemy, nie poddajemy się jeden na jeden, bo mega szybko są te pojedyneczki, fajnie, fajnie, podoba mi się to, dobra. A ty zostaw, drogi widzu, łapeczkę w tym momencie i lajkusia, dziękuję. No i wszyscy te arenki, nie, wezmę arenki, jakie crossroad, jakie kro... Dlaczego? Dlaczego? Dobra, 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 dobra. A tam jest, dobra, słychać go było. No chodź tu. No chodź. No chodź. No chodź. No chodź. No chodź. No słyszysz już kręcidełka. Kręcidełka, słyszysz już, nie? O, oj, coś nawet nie zareagowałeś dziwnie. O co tu chodziło? Może wezmę coś innego, bo może e, będzie to snajperkę weźmy, Uzika i katanę. Zobaczymy, czy, czy uda mi się. Aj, za pięćdziesiąt. Wow, łucznik! Ej, ja zginę. Aj, nie trafiłem. Aj, on też tak na cwaniaka zrobił. Dobra, ja do niego podbijam, bo on będzie już za każdym razem tam leciał, już o tym wiemy. Rajfa, weźmy to, katanę i jumpada specjalnie.
Skaczemy. Aj, co jest? No jak chcesz mnie tutaj tak porobić? No jak, jak, jak ty chcesz to zrobić? Jak ty to chciałeś zrobić, co? Jeszcze katany miałem do, do, do wykorzystania tutaj. Jumpada, katana. Ej, fajnie to wygląda. Nie damy mu tam szybko wejść. Pa, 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 pa. On ma tą taktykę, że... Ty, jak on tak z... Aha, dobra, już wiem, jak on tak zrobił. Ty, on mnie jeszcze szukał, to on bez dźwięku gra. On słuchawki nie ma założone, on ma jak Ola, że Ola jak gra, to ona słuchawek nie zakłada, yy, głośniki odpalone i myśli, że pokona. No to tak, to tak nie działa, no nie ta gierka. A i nic nie mogę trafić. I czemu strzeliłeś, jak widziałeś, że mam katanę odpaloną? Hoja! <laughs> Dobra, czyli to nie zadziałało, może weźmy R P G. O, weźmy taki zestaw trolla. Weźmy zestaw trolla tak zwany. Dobra, ty on znowu to robi to samo. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Co on ma w głowie? Aj, nie trafiłem. Okej. O, jeszcze jak spadłem w ogóle. Dobra, weźmy to tak, zróbmy. Odlećmy trochę do tyłu. Odlećmy trochę do tyłu i strzelmy randomowo tam do góry, bo... No i jednak tutaj. No ja słuchawki niestety mam. Przepraszam cię za to bardzo. My próbujemy trafić legendę tutaj, przepraszam. Dobra, shopping, shopping, shopping. Lecimy z tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć pootwierajmy, zobaczymy, czy trafiliśmy. Użyjmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Proszę mi ty, no dajcie mi mityka. Uuu, ten green mi się podoba pod mój kolorek i mesza mamy. Mesza bym musiał zobaczyć, bo też fajnie to wygląda. Meszyk, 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 meszyk. Gdzie on jest? Gdzie jest proca? Dobra, procę mamy tutaj. Ale mega to wygląda! Tungsten, tungsten też fajnie wygląda. Ej, ej, mi się to podoba. A fajnie, bo to i tak randomizacja strasznie leci mocna tutaj z tych wszystkich rzeczy. Co tutaj później będziemy? Finisher paki, ej, to też będzie mega. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze pięć z tej, ten, bo ja mocno poluję, wiecie na co? Na Neon Lighta. Ja chcę raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć otwórzmy znowu, proszę. Trafmy, trafmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Otwieramy skrzyneczki. Wow, legendę trafiliśmy. No i fajnie. Let's go! Po, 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 po. A to na bitwę, nie? Było chyba, co widziałem, na pięści, na fisty.
Tak, na fisty to poleciało. Ej, te też są takie fajne, ale weźmy te. Dobrze, dobra. Hmm. Cie-, no, ciekawe czy... Dobra, mamy sześćdziesiąt pięć, to do raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Weźmy do trzystu czterdziestu, weźmy, no. I mam nadzieję, że teraz trafimy. Jak nie, to Rage Queue'a normalnie robię. Rage Queue'a normalnie robię. Od razu wam to zapowiadam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i robię Rage Queue'a!